Według internautów tylko on policzył do nieskończoności i to dwa razy. Potrafi klaskać jedną ręką, potrafi też trzasnąć obrotowymi drzwiami. sześćdziesiąt sześć lat temu urodził się Chuck Norris. Są tacy, którzy twierdzą, że właśnie dlatego dziesiątego marca obchodzony jest Dzień Mężczyzny. Gdyby Chuck urodził się w październiku, pewnie wtedy panowie obchodziliby swoje święto. Stany Zjednoczone i Europę podbija seria dowcipów o Norrisie na tyle skutecznie, że te o Chucku pobiły te o blondynkach.
Hi, this is Chuck Norris, and I would like to personally
Ile dowcipów o Norrisie krąży w internecie, może policzyć tylko on sam. Zwykły śmiertelnik nie jest w stanie.
Chuck Norris nie nosi spodni. To spodnie noszą Chucka Norrisa. Jeśli zamykamy lodówkę, to Chuck Norris gasi światło.
Chuck Norris zupełnie w ogóle nie słucha muzyki, bo to muzyka słucha jego.
Fakty z życia Chucka Norrisa narodziły się w internecie w Stanach Zjednoczonych rok temu i opanowały świat, bo świat, zdaniem socjologów, musi mieć się z kogo śmiać.
Równie dobrze rzeczywiście mógłby być tym kimś Arnold Schwarzenegger albo któryś z innych siłaczy. Padło na Chucka Norrisa i dokładnie w tym sformułowaniu zawiera się wszystko. Na niego padło, a reszta żyje własnym życiem.
Także Chuck Norris, prowadź nas.
Leszek Malinowski z kabaretu Koń Polski mówi, że Chuck wypełnił lukę, jaka powstała, gdy zniknęły dowcipy o blondynkach.
Dowcipy o blondynkach były w swoim założeniu pesymistyczne. Myślę, że dowcipy o Chucku Norrisie niosą pozytywną energię.
Kabaret Ani Mrumru zna niemal wszystkie powiedzenia o Norrisie. O tym, że Chuck korzysta z dublerów tylko w scenach płaczu, że potrafi podnieść krzesło, na którym siedzi, no i wiedzą wiele o jego słynnym kopnięciu z półobrotu.
Bardzo serdecznie z zatłoczonej ulicy gdzie właśnie już dziś, za kilka, może kilka.
Jakbym spotkał Chucka Norrisa na ulicy, to, to pewnie byłby to mój ostatni dzień w życiu, bo, bo od razu bym dostał kopa z półobrotu w twarz.
Ale są tacy, którzy nie boją się spacerować z Norrisem, ani z nim dyskutować.
No ja to sprawdzę, co dzisiaj jest piątek, tak?
Chuck nigdy się nie myli, słyszał o sobie, że jednym okiem patrzy, a drugim widzi, zna wszystkie dowcipy o sobie. Wszystkie.
Chuck Norris jest jak wódka, nie wiadomo kiedy cię kopnie. No, tego typu powiedzmy. Są jedne są śmieszne, drugie mniej śmieszne, inne, niektóre w ogóle nieśmieszne, a inne ocierają się tam powiedzmy jakiś pure nonsens.
Prawdziwy Norris to półkrwi Indianin i Irlandczyk. Ma na imię Carlos Ray, pseudonim Chuck przybrał w wojsku. Sześciokrotnie był mistrzem świata w karate. Sławę dało mu kino i telewizyjne seriale, w tym Strażnik Teksasu. A że Chuck wie wszystko, wie i o tym, że żartuje z niego świat.
Podsumował to krótko i powiedział, że y, większość z tych żartów to nieprawda.
Sobowtór Chucka, Jacek Pieniążek, mówi, że podobieństwo pomaga mu w życiu, choć są tacy, którzy chcą się z nim bić. Oryginalnego Norrisa nie spotkał, ale wie o nim wszystko. Także to, że dzień Chucka Norrisa w Teksasie jest obchodzony czwartego kwietnia.
Ponieważ on jest tam bardzo lubiany i szanowany jest facet, który no, jakieś fundacje zakłada walki z narkotykami dla młodzieży.
Sobowtór ma nadzieję, że nakręci z oryginałem film, ale kiedy to się stanie, tego to nawet Chuck Norris nie wie. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Nie ma, nie ma celu, nie? Także nie ma.
To ja tylko dodam, że my mamy swojego i to prawdziwego Chucka Norrisa, a jest nim Krzysztof Rękawek, suwalski policjant. To właśnie on uratował dziś życie co najmniej kilku osób, obezwładniając mężczyznę, który próbował wysadzić się w powietrze.